Mi pani Cecylii Janiszewskiej, która mieszkała przez bardzo duży, długi czas w Margoninie, tak? A urodziła się pani w Kaliszankach.
Tak. Kaliszankach.
W którym roku? Pamięta pani w którym roku? W tysiąc dziewięćset czternastym roku.
Czternasta. Pani ona się ze mną zbiera, a przecież ja skończę dziewięćdziesiąt pięć lat.
Tak. Sześć. dziewięćdziesiąt sześć lat pani kończy. E, proszę mi pamiętać, jak się mieszkało w Margoninie?
Nie pięć.
Pięknie?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Tam nikt nie mieszka.
Mhm.
Chleb i stodoła i ogród duży, pokrzywy rosną.
Tak, a pani mieszkała na ulicy?
Okopowe.
Na ulicy Okopowej. Tak, a niech mi pani powie, czy pamięta pani księży w Margoninie, jacy byli księża?
Pamiętam.
Pamięta pani? Kogo pani pamięta?
Majewski się wyprowadził do... E, ale dobry był ksiądz.
Majewski. Mhm.
Majewski.
Tak.
Ale płakał, jak on umarł, jemu dobrze było.
Dobrze było. A Kwisę pani pamięta?
Ludzie wyszli.
Księdza Kwisa?
E,
Edmund Kwisa.
Prowadził Ostrzeszowa, to jest daleko za Poznań.
Aha. Aha, aha.
Ale pan jest ładny, cholera.
Tak? <laughs> Pani też jest. Pani się też trzyma. Na ten wiek to się pani też trzyma. <laughs> Z Margonina to wszyscy ładni. <laughs> Tak? A chciałaby pani jeszcze wrócić do Margonina, zobaczyć, jak się teraz zmienił Margonin?
Margonina chcę jeszcze widzieć, bo to jest dom.
Tak. Tak, tam jest dom pani, tak?
Tak.
To pani się urodziła w Kaliszankach, a tu przyszła pani do pana Czesława Janiszewskiego, tak? A niech pani powie, to zapraszamy panią do Margonina, tak? W najbliższym czasie, jak pani będzie chciała.
Ale
Margonin się bardzo zmienił, jest ładny. Może pani przyjechać.
bardzo dobry był.
Tak, ja mam tu nawet, mam tu nawet zdjęcia, jakby pani może kojarzyła.
Ja nie narzekam. To jest ksiądz.
Tak, ksiądz Kwisa. Proszę zobaczyć.
Tak.
Także jest pani rocznikiem, takim jak moja prababcia, czternastym, takim jak moja prababcia Agnieszka Jóźwiak.
Czternasty.
Moja bab-, moja prababcia też się, nazywała się Agnieszka Jóźwiak, też w tysiąc dziewięćset czternastym roku się, e, urodziła. A zmarła już w dziewięćdziesiątym szóstym, także to już było trochę, trochę dawniej.
A ja żyję.
A pani jeszcze żyje i życzymy pani dwustu lat życia, tak? Niedługo przyjedzie burmistrz pewnie do pani, złoży pani te życzenia. My byliśmy u pani, która miała w Margoninie sto trzy lata.
Dwadzieścia trzy lata.
sto trzy lata. sto trzy. Była starsza od pani nawet. I też jej życzyliśmy długich lat życia. Teraz życzymy też pani. Dziękujemy pani bardzo. Dziękujemy za uwagę.
Szło to jakaś rozmowa.
Dziękuję.
No jest.
No.
Bzika kobiet.
No, to jest Karola,
Syn.
syn i twój pra, pra.
Zdjęcie.